Cześć widzowie, witam was na następnym odcinku. Gramy się dzisiaj w Robloxa, a tak naprawdę w Jailbreak. Więc gramy se to dzisiaj i będzie spoko. Już se klikam. Jak to mi się zloguje, to będzie super. Jailbreak, Cargo Robbery. Czekajcie chwilę. I tak, będzie spoko. Um, dzisiaj będziemy prisonerem o tym. I tak, spróbujemy obrabować bank, obrabować bank tak jak ostatnio. Więc idziemy sobie już tym moim ludzikiem. Czekajcie, dobra. Dobra, idziemy. Czekajcie. No czemu? Dobra, już uciekamy. Uciekamy ze Cargo Robbery. Jest, będzie spoko, tak. Więc uciekamy. Yy, to tu tak escape'owaliśmy. Więc nie wiem, jeszcze nie znalazłem policjanta, żebym mógł mu kartę ukraść. Ale ważne jest to, żebyśmy najpierw poszli do bazy kryminalistów. Więc idziemy do auta i jedziemy! A jak jeszcze nie zasubskrybowaliście, to subskrybujcie mój kanał. Bo tu się różne dziwne rzeczy dzieją. Gram w Bedwarsy, gram w Challenge.
I tak, jakbyście zasubskrybowali, to by było spoko. I na każde dziesięć subskrypcji będzie Q and A ze mną. Potem jak już dostanę więcej subskrypcji, może będzie więcej. Kurde, obróciło mi się auto. O, nie ma Robuxu, dobra, stop. Eee. O kurde, jak my to jedziemy, dobra. Czekajcie. A wiecie co? Uciekamy. Zostawimy to auto tutaj. Idziemy do jakiegoś, jakiegoś banku lub coś tam będzie. Więc tak, strzelają do mnie. Teraz może będzie lepiej widać, bo tak, wiecie, ja tak nie zawsze nagrywam. I to tak, tak będzie jednak lepiej. Tam jest poli... Kurde, złapali mnie! Chciałem wsiąść do auta, ale mnie złapali. No trudno, jeszcze raz. To dwanaście. A nie mogę to? A nie. Dobra, szkoda. Tak to bym uciekł. Dobra, plan jest taki. Musimy znaleźć jakiegoś policjanta. Jakiś policjant, jakikolwiek może być. Dostanę wtedy kartę. Będziemy mogli, ym, no, łatwiej uciec. Jest ta śniadaniówka. A nigdy jeszcze tam nie byłem, zobaczmy. Nie ma tu nic, co może być fajnego. Tu? Trzeba mieć kartę, żeby tam iść. A skąd, jak miałem tą kartę...
Nic naprawdę nie ma. Dziękuję za kosę. Kurde, uciekam przez drzwi i może coś znajdziemy, dobra. Łapie mi to? Dobra. Jest tu jakiś u policjanta, może poskaczę na trampolinie, nie? Poskaczę sobie na trampolinie. O, poczekajcie, shift. Mam... Jak on mnie złapał? Kurde, miałem już ten gun. Mogłem się jednak nie pokazywać. A teraz mnie zaostrowali i co? Teraz jest kilka sekund. O, nie ma tu nic, dobra, uciekamy. Jak ja mam w ogóle? Uciekamy, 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 uciekamy. Tu jest jeszcze jeden policjant. Uciekamy. I uciekam. Nie ma jeszcze tu żadnego policjanta, ale no trudno, no uciekam. Uciekam i zaraz mi się pojawi you escaped. Dobra, lecimy, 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 my, my. Lecimy tutaj dziś, a, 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 a i... Kurde, gościu zabierz ze mną, no kurde, odjechał beze mnie.
Brown. Jadę se autem, dobra, jedziemy, jedziemy. Policja, policja, jedziemy tutaj. Od policji. A idziemy tu jakiś zaraz bank i będziemy próbowali go się wlobować. O, nie. O, poczekajcie, o. To bank? Chyba tak. Czekajcie, gdzie tu? By się dało. Uciekamy. Czekajcie chwilę. Diskonektowało mnie. Seven, six, nine. Discon... Czekajcie, bo mnie diskonektowało. Zaraz znowu włączę, poczekajcie.
Niestety mnie zdiskonektowało i musimy znowu to zrobić. Ale wiecie co? Zagramy sobie teraz Mega Fun Obby dwieście pięćdziesiąt Stage. Gram to na telefonie, ale ym, tu może mi pójdzie lepiej. Chyba. Może. Nie wiem, ale czemu? Chcę spróbować. Więc tu widzicie to mam to. Dobra, poczekajcie, to ja mam iść tu? Czy mam iść tu? Czekajcie, czekajcie. I są. I nie chcę tego. Dobra. Kurde, ale ja blisko jestem. Aj, kurde. Nie, nie chcę kupić. Czemu to zawsze wyskakuje? Wyskakuje. Więc próbujemy to pokonać, chociaż robimy coś takiego. Pokonamy cztery stage'i. Chyba będziemy kończyć ten odcinek, nie? Bo na przykład pierwsze to nie było udane, ale tu mogę jeszcze coś wymyślić. Kurde, coś mi słabo dzisiaj idzie. O, jestem. Dobra, przechodzimy następny. Czekajcie chwilę. Ona z... Dobra, więc robimy jakieś, jesteśmy na trzynastym. Pokonamy jakieś dwadzieścia będziemy stage'ów, więc jak będziemy na dwudziestym stage'u, albo robimy coś takiego, dopóki ja nie zginę, tym gramy ten parkour. Naprawdę. To jest epicki parkour, musicie sobie zobaczyć. Ale on naprawdę nie jest łatwy. No jest łatwy, ale no... Powiedzmy się szczerze. Łatwo jest przejść. dwieście ileś tam tego. No raczej nie, więc...
Dobra, mamy już dwadzieścia. Jeszcze nie zginąłem, to jest dobre. Ja zginąłem, ale to wtedy się nie liczyło. Oj, patrzcie na to. To jest chyba, jestem prawie dalej niż ten. Na moim... Dobra, i robimy jeszcze trochę dalej. Oj, kurde. Robimy jeszcze pięć stage'ów, ok? I będę się z wami żegnał. Dobra. Jesteśmy na... Ja, jesteśmy na stage dwadzieścia pięć. Dobra, to jeszcze pięć i ten. I będę się z wami kończył, więc na trzydziestu skończymy, ok? Mam nadzieję, że wam się odcinek podoba. Sorry za to, ale naprawdę nie wiedziałem, że mnie będę musiał legionować. Chyba nie chcecie tego znowu robić. Więc po prostu sobie zagramy trochę parkura na koniec odcinka. A następny odcinek pewnie będzie z tego. Z tego albo z jakiegoś innego. Na dwadzieścia osiem. To będzie na dwudziesty dziewiąty. Oj, poczekajcie. To mi się liczy jako... Oj, kurde! Coś... Widzicie, coś mi w ogóle... Dobra. I muszę przejść tamto. Bo to się liczy. Wiecie, to nie jest łatwe. To jest takie stresujące. trzydziesty. Dobra. Przejdziemy to jako ostatnie dwa przejdziemy. I to już naprawdę będzie koniec i będę się z wami żegnał. Więc tak, widzowie. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Zostawcie takiego lajka, subskrypcję tamtą czerwoną, tam, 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 co jest ym, pod tym. Zostaw, y, zostawcie to i widzimy się później. Pa!